Miłość jałowa. Zmurszałe słowa, zakrzepłe gesty, zmowa milczenia, snobizm bezkresny. Wsiane złudzenia w jałowej ziemi rodzą zwątpienia, koszmar bezdenny. Wskazówki czasu grymasem złości biją na alarm w tryby zazdrości. Wieniec pokuty dany w ofierze, pozorem buty w zastygłej wierze. Skropiona łzami gorycz, rozterka spływa bruzdami w śmiechu lusterkach. W ciszy zastygłej drży grymas bólu, skurcz zła odległy. Sam się utuli.